Drodzy Państwo, a teraz kolejna premierowa piosenka w naszym programie. Piosenka a cappella pod tytułem Scenariusz nowego polskiego filmu Titanic Polski.
Acapulco. I um cia cia rumcia, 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 um cia cia rumcia.
Przychodzi Linda do Pazury.
Zabiję cię, ty knurze ponury.
Te słowa padają z wykrzywionych ust.
A Kasia figura pokazuje biust.
Na to Pazura mówi do Lindy:
Nie rób mi tego, ja jestem niewinny, no wiesz, ja nie chciałem, to przypadkowy trup.
A Kasia figura pokazuje biust.
Na to mówi Linda do Pazury:
Ty nie jesteś dobry człowiek, ty lubisz tortury.
I już ma nacisnąć pistolet w ust.
A Kasia figura pokazuje biust.
Na to z kolei obrusza się Pazura.
Ty mylisz mnie z kimś, bo to nie ja akurat, za bardzo się wczułeś w rolę na mój gust.
A Kasia figura zasłoniła Stuhra Jerzego.
Nie chce mi się z tobą o tym gadać. W filmie misiu musi trub gęsto padać. Co ty wiesz o zabijaniu, szkoda mi słów.
A Kasia figura pokazuje.
Bo Linda zawsze musi grać twardziela, Pazura na cwaniaczka pasuje jak cholera i wtedy w kinach na pewno będzie full.
A Kasia figura pokazuje biust.
Jak Titanic.
Biust.